Witajcie, moi drodzy. Nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek jakikolwiek tutaj materiał nagram. I to właśnie na ten kanał. Bo niby, a pamiętam to raczej dobrze, to już będzie 2 lata, jak gdzieś już się wypowiadałem na ostatnim wówczas materiale, że to już ma być permanentny koniec. Koniec, odcięcie się od tego w pewnym sensie. No koniec, krótko mówiąc. A dziś tutaj jednak coś dla was wrzucam. Coś jednak krótkiego, ale wydaje mi się, że dosyć ważnego. A więc co mam takiego na myśli? Może po pierwsze to, że ten kanał tak naprawdę faktycznie będzie w pewnym sensie, jakby to ująć, zamknięty. Dokładniej chodzi o to, że to na tym kanale ten filmik jest jakby ostatnim zamykającym go. Już to widzę to zdziwienie, te głosy te głosy, jakby te pytania. No ale przecież poprzedni materiał było, czy wrócić. Czytałeś na pewno komentarze i pewnie postanowiłeś wrócić, skoro nagrałeś ten film. Owszem, tak zdecydowałem, ale ten powrót będzie się odbywał na innym kanale. Tak, na kanale innym zupełnie, gdzie jak na razie wrzuciłem 3 takie materiały głównie gamingowe, głównie testowe tak naprawdę. I to myślę, że właśnie tam, na ten kanał będziemy się przenosić. Ten kanał będę traktował tak naprawdę jako swego rodzaju, nie wiem, wspomnienie, takie przypomnienie o początkach mojej osoby na YouTube. Ta, Lucaso Monato tak naprawdę staje się teraz jakimś, <laughs> nie wiem jak to na tym już mi do głowy, muzealnym eksponatem, który można podziwiać. <laughs> Ta, brzmi to jak brzmi, ale tak to sobie wyobraziłem, kiedy uznałem, że właśnie taką informację zamierzam przekazać. Jak się będzie nazywał ten nowy kanał? Jest to kanał bodaj, że... Ta, mówię o kanale, a nawet nie jestem pewien jego nazwy. Ale dobra, jest to kanał Dark Slive. Pewnie może być problem z wyszukaniem od razu, tak bo to w końcu nazwa tak trochę człony angielskie. Dlatego zarówno w opisie filmu, w przypiętym najpewniej komentarzu zostawię linki. Linki do tego nowego kanału, na którym już tak naprawdę będzie się odbywać cały proces nagraniowy. Prawdopodobnie wrzucę to jeszcze w informacjach, ewentualnie na karcie społeczności. O ile dalej tam jeszcze można wszystko coś wrzucać. Ponieważ te 2 lata może i mnie tu nie było, ale gdzieś się coś obserwowało i różnie się o tej karcie społeczności coś słyszało.
Zatem myślę, że więcej nie mam nic do powiedzenia. Dziękuję za wysłuchanie, za zrozumienie i tak naprawdę będę Was oczekiwał na nowym kanale. A tam, jak się pojawi jakiś kolejny materiał, to najpewniej już będzie bardziej informacyjny i bardziej szczegółowy niż ten. Bo tak naprawdę robię go trochę na spontanie, bez jakiegoś tam przygotowania, jeszcze w lekkim stresie. Bo nie sądziłem, że nawet taki powrót może być lekko stresujący i denerwujący. Ale ja już taki niestety jestem. Gdzieś ten stres częściej lubi mnie dopadać, takie zdenerwowanie, niepewność, że aż się lubi język plątać. Ale dość już tego przedłużania. Dzięki wam za uwagę i mogę wam tylko życzyć wszystkiego co najlepsze. I do zobaczenia tym samym już po raz drugi na nowym kanale Dark Slive. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Do następnego razu. Cześć.